Siemanko, witam wszystkich serdecznie, ja jestem Grzesiek, a to jest kanał Kilobajt Games. I jak pamiętacie, w poprzednim odcinku poznaliśmy pana detektywa Scotta Shelby, który był na przesłuchaniu u pewnej pani, która oferowała usługi. No ale nic, zobaczymy, co dzisiaj poznamy i kogo dzisiaj poznamy. Także ja zabieram się za uruchomienie opowieści. No już mamy tutaj kolejną postać. Zaraz zobaczymy, kto to jest w ogóle. Co to za jegomość. Wtorek 8:05, 17 mm wody. Kurde, leje i to konkretnie wam powiem. Nie ma lipy. Czyżby jakiś lekoman? Okej, otwieramy drzwi i wkraczamy do akcji. Panie, przedstaw się może. Dzień dobry panom policjantom.
To teren zamknięty, proszę pana. Proszę się cofnąć.
Agent Norman Jayden, FBI.
Ma pan jakąś odznakę, panie Jayden?
Tak. Oczywiście, że tak.
O, czyli FBI już wkracza do akcji, zobaczcie.
Dobrze.
Agent
Może pan wejść.
Agent Jayden.
Szukam porucznika Cartera Blake'a. Znajdę go tu?
Widziałem go tu wcześniej. Powinien gdzieś być.
Dzięki.
Ja pierdzielę, co za Mongo. Dobra, idziemy. O, coś mam. Aha, czyli mogłem tutaj się wrócić, ale chodzimy. Czemu nie mogę wejść pod ten krawężnik jak człowiek? O, i mamy oksy. Jak z facetów w czerni.
Zapis notatki wideo. Agent 47023, Norman Jayden, wtorek, 4 października 2011, godzina 8:14.
No, fajne oksy. Okej, tutaj mamy jakieś ciało. Jeśli się nie mylę. Na E skanujemy teren. O, już mamy pierwszy ślad. Zobaczmy. Butelka.
Nie ma związku z dochodzeniem.
Dobra. Ej, ale w ogóle ja mam wrażenie, że coś cicho to wszystko jest.
Szukam porucznika Cartera Blake'a.
Dzięki, przyjacielu. A tutaj jest.
Dzięki.
To idę do niego pogadać. Zobaczymy, co mi tam ciekawego powie pan Carter. Carter Blake. No, chyba się kłócą. Dzień dobry.
Porucznik Blake? Agent Norman Jayden z FBI. Byłem dzisiaj na pańskim posterunku, powiedzieli, że pan tu jest.
Jeśli jest pan miłośnikiem autostrad, deszczu i trupów, to dobrze pan trafił. Mike, powiedz temu złomasowi w buldożerze, żeby zbastował na chwilę. Własnych myśli nie słyszę.
Robi się, poruczniku.
No, gościu poddenerwowany.
No, idzie pan? Jayden!
No idę, idę, nie krzycz na mnie.
Więc co się stało?
Dziś o 6 rano jakiś facet wyszedł z psem na sranie i znalazł ciało. Na razie wiemy niewiele. Z tego, co udało nam się zebrać, wygląda to na robotę zabójcy z origami.
Ale to jakieś dziecko? Świadkowie, czas, tożsamość.
Zidentyfikowano już ciało?
Jeszcze nie. Niedługo będziemy wiedzieć więcej. No i co z tym koronerem?
Jest już w drodze, poruczniku.
Czekamy już godzinę do kurwy nędzy.
Czas, a przyczyna.
Wiemy, co spowodowało śmierć?
Na ciele nie ma śladów. Możliwe, że został utopiony, jak pozostali.
O kurde, dobra.
Na miejscu zbrodni jest mnóstwo osób.
Zabezpieczenie.
Nie boi się pan, że pańscy ludzie mogą zniszczyć dowody?
Siedząc za biurkiem nie znajdziesz dowodów. A my nie mamy w zwyczaju niszczyć śladów, nawet gdybyśmy nie byli z FBI.
Nie.
No kurde.
No oczywiście, że nie. Tego nie powiedziałem.
Tony! Dziennikarzyny mają zakaz zbliżania się na kilometr od tego miejsca, jasne?
Tak jest, poruczniku.
No facet z jajami. Ślady.
Macie już jakieś ślady?
Moi ludzie dokładnie przeczesują miejsce zbrodni. Jeśli zabójca zostawił cokolwiek, znajdziemy to. Wiesz, jestem trochę zajęty. Może porozmawiamy o tym później, na posterunku.
Jasne, nie ma sprawy. Mogę się tu rozejrzeć?
Proszę bardzo. Hej, Jayden.
O, coś tam jest nie tak.
Niech pan da znać, jak pan coś znajdzie, dobra? Działamy w jednej drużynie.
A ty cwaniaczku. Dobra, nasza postać to coś chyba nie tak się czuje. To ja może napiję się kawy, jeżeli można w ogóle. Kawa?
Może ma pan trochę kawy?
W termosie z tyłu jest trochę. Proszę się częstować.
Dziękuję. No to sobie podejdę.
Okej. No to chlub. O. I będzie lepiej troszkę. A mogę z nimi o czymś pogadać? Czekaj, pogoda, chłodno, morderstwo.
Kiedy znaleziono ciało?
Przepraszam bardzo, ale kim pan właściwie jest?
Norman Jayden, FBI.
Jeśli ma pan pytania, to proszę porozmawiać z porucznikiem Blake'iem.
No bez przesady.
Trochę zimno, co?
Aha, w dupie mnie nie mają.
Parszywa pogoda, co? Czy tu zawsze tak pada?
Zawsze na jesieni. A u was nie pada o tej porze?
No tak. Tak, oczywiście.
Czy mi się wydaje, czy ten agent FBI jest trochę odklejony od rzeczywistości? W porządku, w takim razie przejdę tutaj się z moimi oksami i będę szukał śladów. A później podejdziemy do tego namiotu, gdzie tam ofiara leży. O, i jestem przy jakimś dowodzie nawet, zobaczcie.
Uwaga do Iwo. Próbka bez znaczenia pochodzi od jednego z policjantów badających miejsce.
A, pudło. Dobra. To idę dalej. Może na torach coś będzie. No tam już nie mogę iść. Dobra. To idę tędy. Przejdę się wzdłuż torów. Czekajcie, a tu mogę wejść jeszcze w ogóle? Chyba nie. Dobra. Dalej, dalej, szukamy, szukamy. Wszystko trzeba obejść w miarę dokładnie. O, zapach.
Trochę pyłków orchidei. Ich stężenie w powietrzu powoli spada z powodu deszczu, ale jest tym większe, im bliżej ciała sprawdzam.
Okej, czyli ten zapach prowadzi do ciała. A tutaj jeszcze coś się świeci. A mnie tutaj raczej jeszcze nie było.
Uwaga do Iwo. Ślady pyłków urywają się w wysokiej trawie. Tutaj kończy się trop.
No czekaj, chcę cię wziąć.
Uwaga do Iwo. Ślady krwi na torach kolejowych. Wyniki badania krwi wskazują na długotrwały stan wyczerpania fizycznego.
Grupa A+. No popatrz. Tutaj kolejny ślad.
Ślady stóp zaczynają się tuż za śladem pyłków. Może trop należy do mordercy.
No może tak. Dalej, dalej, dalej. O, tutaj jeszcze na skarpie coś będzie.
Uwaga do Iwo. Na ogrodzeniu za linią torów kolejowych wykryto ślady krwi.
Dobra, to w takim razie idę na górę. O, ślisko. A się uwaliłem. Okej, czyli tak, dwójka, czwórka. Kurde. Best. Dawaj, panie Jaden, na górę wchodzimy. Mi się wydaje, że z tym agentem jest coś nie tak. No, wspinaj się, wspinaj. O, udało się. Okej, jesteśmy co? Na autostradzie. W takim razie przeszukamy jeszcze tutaj to miejsce. O, jest ślad.
Może trop należy do mordercy.
Może być. No w sumie czemu by nie. Dalej. O, ślady opon. Schyl się, panie kolego.
Uwaga do Iwo. Ślady opon na poboczu drogi za linią torów. Może to samochód sprawcy.
Dobra, a czy będzie tutaj coś jeszcze dalej? Nie wiem. Ło, nie ochlapał. Jak jeździsz, ciulu? Chłop na służbie, a tutaj jeszcze błotem w twarz. Możemy iść. Tutaj już raczej nic nie znajdę. Także w porządku. No to już ten ślad był odkryty. Kamerę się zmieniało tutaj na kontrol. To co? Idę w dół. QE, QE. Dobra, żeby się nie zabić. Wow. Chłopie, bo się połamiesz mi tutaj na wizji.
I ostatnie zejście. Udało się. Nie było najgorzej. Także co, kierujemy się w stronę tego namiotu i zobaczymy, co przy tym ciele będzie. Przy okazji jeszcze sobie tutaj będę skanował. Może akurat uda się coś znaleźć. Okej. Tutaj chyba tak, tu, o. I pociąg jakiś leci.
Uwaga do Iwo. Ofiara leży na plecach. Brak śladów użycia przemocy. Na piersi ofiary została umieszczona orchidea.
O, i ten, origami.
Figurka origami w prawej ręce. Palce prawdopodobnie zaciśnięte po śmierci. Ofiara to Jeremy Bowes. Zaginiony 5 dni temu. Sprawdź w pliku.
Czy coś jeszcze?
Twarz ma umazaną błotem, tak jak inne ofiary.
Ale to dlatego, że może był przeciągany albo coś.
Rana powierzchowna na prawym udzie. Krew identyczna z pobraną z ogrodzenia.
To, no, zahaczył się albo spadł. Okej, czy coś jeszcze mogę tutaj zrobić? Chyba nie. Chyba to będą wszystkie możliwe dowody, a to jest raczej młody człowiek, to jest dzieciak. Okej. Nie będę tutaj dłużej siedział
No, chyba sprawdziłem tu już wszystko.
nad tym ciałem. Wszystko, a to?
Uwaga do Iwo. Próbka bez znaczenia. Pochodzi od jednego z policjantów badających miejsce.
Dobra, ale to jeszcze tutaj się przejdę po tym terenie, bo tamtej części... No, bo tej części nie mam sprawdzonej tak dokładnie, jakbym chciał. Także jeszcze tutaj trochę pochodzę. O, jest coś.
Uwaga do Iwo. Próbka bez znaczenia. Pochodzi od jednego z policjantów badających miejsce.
A kurde, takie zmyłki to... Proszę mi nie robić. Błoto?
Dawaj dalej. Tutaj coś na lewo będzie, czy nie? Przyjacielu. O, tory, tory. Mamy coś na torach. Kicol.
Martwy kot. FBI nie prowadzi akt kotów. Na razie.
Szkoda kicola. Dalej, dalej, dalej. Okej. Chyba faktycznie już tutaj nic nie znajdę. Także co?
Wracam na posterunek. Zostaje pan?
No właśnie wracam też.
Nie, dość się napatrzyłem. Też uciekam.
No, także zwijamy żagle. Nic tutaj takiego nie ma. Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem. Ściągam oksy, nie ma co. Także będę ładował się do auta. I tyle. Jadę na posterunek. Może tam coś jeszcze w aktach się dowiem. No dalej, dalej. Czemu nie mogę zejść? O. Ciekawe, jaką furą jeździ pan Blake. O, chyba ziomek zmarzł. Ale ty masz syf w tym aucie. BWA 73573. Może ta tablica będzie nam kiedyś potrzebna. Czyli tutaj zginął jakiś Jeremy. To już mamy co? 3 ofiary.
Podaj mi swoje pierwsze skojarzenie.
Okej, pierwsze moje skojarzenie to powiedzmy, że będzie nietoperz.
Nietoperz.
Tutaj dałbym... A, dajmy lisa.
Lis.
Jakieś ostrza twarze. Twarze to może nie. Krab bardziej. Krab.
Krab.
A to ni cholery nie wiem. Cień, krew. Dajmy 3 krew.
Krew. Rozlana w wodzie krew.
O, sesja terapeutyczna, zobaczcie.
Mam twoje wyniki rezonansu. Wszystko wygląda dobrze. Nie ma śladu urazów powypadkowych. Bardziej martwi mnie twój kiepski stan psychiczny. Wiem, że jest ci ciężko, ale musisz się podnieść, Ethan. Nie możesz się winić za to, co się stało.
No, a ja się położę.
To moja wina, że Jason zginął. Żyłby dalej, gdybym się lepiej nim opiekował.
To był wypadek, a te zdarzają się każdego dnia. Nie możesz wiecznie obwiniać się za śmierć syna. Co u Shauna?
Shaun to samotnik, ciągle zamyka się w sobie. Jest mocno związany z matką. Wobec mnie zachowuje się z rezerwą.
Co
A co z tobą, Ethan? Jak ty się czujesz?
to był za kieł? W depresji, martwy, znieczulony.
Czuję się, jakby mnie znieczulono, jakby wszystko było nieprawdziwe. Czasem mówię sobie, że to tylko zły sen i że lada chwila się obudzę.
Chciałbyś mi jeszcze o czymś powiedzieć, Ethan?
A może powiedzmy mu zanik świadomości.
Czasem zdarza mi się tracić świadomość. Nie wiem, co wtedy robię. Odzyskuję ją po jakimś czasie, ale jestem gdzie indziej. I nie mam pojęcia, jak się tam dostałem. Czy myślisz, że to ma związek z wypadkiem?
Doznałeś silnego wstrząsu i pół roku leżałeś w śpiączce. Nie wiemy, jaki szok to wywołało i jaki miało to wpływ na twój mózg.
No ale to ty nie jesteś zabójcą origami, nie?
Czyli zakończyliśmy sesję. Wrócimy do tej rozmowy w przyszłym tygodniu.
O ty mendo.
Miałeś szczęście, Ethan. Ludzie rzadko przeżywają tak poważne wypadki.
Nie uważam, że to szczęście, doktorze.
No, czasami to nie jeden chciałby zginąć, nie? Żeby nie żyć z takimi wyrzutami sumienia. Jemu też się ręce trzęsą, czy mi się wydaje? On coś podejrzany jest. Tak mu się dziwnie z oczu patrzy. 25 mm wody, 16:10. Co, zabawa?
Nie idziesz pobawić się z innymi dziećmi?
Nie mam teraz ochoty.
Kurde, obydwoje tacy zdepresjonowani, masakra. Głodny jesteś?
Chcesz coś zjeść?
A może wstajmy, ruszmy się. Pójdziemy na huśtawkę, może tutaj co?
Już dawno nie bawiłem się na huśtawce. Pójdziemy razem?
Tak!
No i elegancko. Wskakuj, mały. To cię pobujam.
Dalej, tato, chcę latać!
No uważaj, bo zaraz na księżyc polecisz. O. Może się uśmiechnie, chociaż trochę i zobaczcie, tęcza jest w tle.
<laughs>
Ojciec też byś mógł się uśmiechnąć trochę. O. Od razu lepiej. I co dalej? Wesoły?
Zdaje się, że dobrze się bawi.
No na to wygląda.
Już dawno nie widziałem tego uśmiechu.
A tu? Karuzela?
A może chcesz na karuzelę? Zakład, że rozpędzę ją tak szybko, że w głowie ci się zakręci?
Super!
No to wbijaj. No chodź, chodź, chodź. Żebyśmy my tylko nie odpadli. Okej, i W.
Dawaj, tato, jak najszybciej!
No robimy co możemy.
Szybciej!
Wow. No i dzieciak szczęśliwy, zobacz. Trochę się pokręcił inaczej, nie?
O ja, kręci mi się w głowie.
<laughs> Ale przeszedłeś test na kosmonautę. <laughs>
No, wzorowo. O, mogę już teraz iść. To może tutaj, o, pan ma cukierki, idziemy? Chociaż niby mówią, żeby cukierków od obcych nie brać.
Poproszę paczkę truskawkowych gum do żucia.
On chyba nie lubi, tak? Truskawkowych.
Dzięki. Shaun, kupiłem ci gumy.
Nie lubię truskawek. Ale dziękuję, to było miłe.
To mnie cieszy.
Chyba będzie padać.
Idziemy do domu.
Lepiej już chodźmy.
Aha.
Chodź, idziemy. Weź plecak i spadamy.
Ciekawe, gdzie ja zaparkowałem samochód. Ej, mam ci plecak brać?
Czasem sobie przypominam, jak było przedtem. To znaczy, jak Jason tu był. Wiesz, chciałbym, żeby wszystko było tak, jak kiedyś.
No wiesz.
Ja też, Shaun. Ja też.
No właśnie. Twój tata też by chciał. Zmienię kamerę. O, coś takiego będzie się lepiej szło. Ty, a może na tą karuzelę sobie skoczysz, co? Kolego?
O, tato, mogę się przejechać na karuzeli? Mogę?
Pewnie. Wybierz konia i wsiadaj. Pójdę po bilet.
Weź sobie tego najszybszego. Dobra, tu jest pan od biletów.
Jeden, proszę.
$1.
Okej. To uruchamiaj pane tą karuzelę śmiechu. No, zasady parku. Ty, a nam co się dzieje? No, nie gadaj. Normalnie schizofrenia. Ło! Ajajaj, nie zdążyłem. O, ulica Carnaby. Czemu tutaj? Tu gdzieś niedaleko powinna być ta kobieta, nie?
Shaun!
O kurde. Ty, muszę lecieć po syna.
Shaun!
Ale jaja. Matka to cię zabije. Patrz, ale karuzela jeszcze się kręci.
Shaun!
Plecak jego, dawaj, dawaj, dawaj do plecaka.
Shaun!
Ktoś go zabrał. W sensie syna.
Shaun! Shaun!
Ale jazda.
No, idę na górę zobaczyć do jego pokoju.
Shaun!
Czekajcie, czekajcie, czy ja chcę... A, dobra, postać trochę sama prowadzi. Tutaj nie ma nic. Idę na górę, szybko do jego pokoju. Dawaj, dawaj, dawaj.
Shaun!
Ja pierdzielę, straciłem drugiego syna. Masakra. Te cholerne origami.